Ostatni już dzień naszych rekolekcji, taki pełny dzień, dlatego po raz ostatni chcę zaprosić Cię do krótkiej, dobrej myśli tutaj z Kokotka, ponieważ dzisiaj też bardzo napięty plan, napięty harmonogram, dlatego w takiej wersji y, uproszczonej ten nasz dzisiejszy filmik. Dzisiejszy dzień tutaj y, na drugim stopniu oazowym przebiega nam pod tematem Bóg walczy. Wsłuchujemy się w Księgę Wyjścia, w Boga, który mówi: ja jestem Panem, który wyprowadzi was z niewoli egipskiej. Wsłuchujemy się w świętego Pawła z listu do Efezjan, który zachęca nas, byśmy przyoblekli się w pełną zbroję Bożą. A potem słuchamy biblijnej sceny kuszenia Jezusa na pustyni. Myśląc sobie, by łącząc te wszystkie sceny ukazywane nam przez Pismo Święte i ten temat, Bóg, który walczy, Bóg, który nas zbawia, Bóg, który jakby w naszym imieniu pokonuje zło, pokonuje grzech, pokonuje szatana, przyszła mi na myśl medytacja świętego Ignacego, która jest proponowana przez świętego Ignacego w ramach rekolekcji drugiego tygodnia, rekolekcji ignacjańskich drugiego tygodnia, medytacji o dwóch sztandarach. Ta medytacja ma jakby prowadzić do takiego zdemaskowania działania złego i też ponownego jakby poznania, zachwycenia się tym, do czego wzywa mnie i do czego zaprasza mnie Chrystus. Ale jakby fundamentem, właściwie tak mi się trochę pomieszało, od tego powinienem zacząć. Tym fundamentem jest ponowne powiedzenie sobie, że to, czego chce dla nas życie, to, czego chce dla nas Jezus, to życie w całej pełni. To życie w wewnętrznej harmonii, wewnętrznym pokoju, życie w zgodzie z sobą, z drugim człowiekiem, z Panem Bogiem. To życie w takiej jedności z Panem Bogiem, które, które rodzi pokój, które przekłada się na jakiś głęboki sens, które prowadzi mnie do drugiego człowieka, które ciągle uwrażliwia mnie na większą miłość, które nadaje sens mojemu życiu pomimo trudności, przeciwności. Tak, to jest to życie Boże, które też jakby wypływa mocno z przeżywania siebie jako Bożego dziecka, takiego poczucia własnej tożsamości, moja tożsamość, która leży w Bogu i w tym życiu, którego On dla mnie chce, które, które jest takim życiem przesiągniętym Ewangelią, Jego nauką. Okej, medytacja o dwóch sztandarach. Tak bardzo pokrótce. Z jednej strony jakby te rzeczywistość dwóch wezwań, które jakby są kierowane do każdego człowieka niezależnie od wszystkiego, tego kim jesteśmy, jakie jest nasze życie, nasze powołanie. Jedno wezwanie od Chrystusa, drugie wezwanie od szatana. Jakby tym wezwaniom odpowiadają dwa zupełnie przeciwstawne, zupełnie różne sposoby i style życia. I Ignacy zachęca nas, byśmy prosili Pana Boga o taką łaskę, Poznania tych, tych podstępów szatana, no takie zdemaskowanie tego, do czego on nas zaprasza, do czego on nas wzywa, co on nam proponuje. Ignacy rysuje tam taki obraz, że szatan jakby zwołuje demony, które, które posyła, aby zarzucały na człowieka takie łańcuchy, które będą człowieka pętać, zniewalać i będą mu utrudniać, a ostatecznie jakby uniemożliwiać, o ile się z nich nie uwolni, dążenie do Pana Boga. Nie? Zły duch, który robi wszystko, żeby odciągnąć człowieka od Boga i od pełnienia woli Bożej. Zły duch, który przywiązuje do pozornego dobra. Zły duch, który zarzuca te łańcuchy i wmawia nam, przecież nie możesz tego odpuścić, przecież bez tego sobie nie poradzisz, przecież tej osobie nie możesz wybaczyć, przecież tutaj musisz postawić na swoim, przecież tutaj musi być tak, jak ty chcesz, przecież to musisz posiadać, to musisz mieć. Dalej zły duch, który przywiązuje nas właśnie do pozornego dobra, rozbudza w nas nieuporządkowane pragnienia, który wykrzywia nasze spojrzenie na drugiego człowieka, rozbudzając nasze nieuporządkowane pragnienia w nas, jakby też ogranicza naszą wolność, sprawia, że człowiek gdzieś lokuje swoje siły, swoją energię ku rzeczywistościom, których wcale nie musi mieć, nawet nie powinien mieć i wcale mu szczęścia nie dają, ale w danej chwili człowiek nie potrafi na to w ten sposób spojrzeć. Zły duch, który rozbudza chciwość bogactwa, który rozbudza pychę, tak taką żądzę własnej chwały, takiej próżnej chwały, nie? Który tym wszystkim jakby próbuje zaślepić, czyli w tej medytacji nawet nie tyle chodzi o pojedynczy grzech, ale bardziej o takie zniewolenie daną rzeczywistością, które wykrzywia nasze, nasze spojrzenie. I z drugiej strony wezwanie Jezusa. Jezus, który wzywa i chce posyłać do drugiego człowieka, który wzywa do większej miłości, który jakby wbrew temu, co proponuje zły, czy ta chciwość bogactw, te nieuporządkowane pragnienia, nie? Pod sztandarem Jezusa jesteśmy wezwani do dobrze rozumianego ubóstwa, prostoty. I tutaj zdanie, które może już słyszałeś ode mnie wielokrotnie. Ubóstwo jako odwaga postawienia i życia tym, co naprawdę istotne, co naprawdę ważne. Nie więc nie poddanie się temu myśleniu, że ja że muszę posiadać, mieć więcej, że ja muszę budować jakąś swoją chwałę. Nie, to, co mam, mi wystarczy, ale to, co jest naprawdę istotne, co jest naprawdę ważne. Nie, nie? I poznanie takiego życia i zachwycenie się tą rzeczywistością, ku której wzywa mnie i zaprasza mnie Jezus. Aby W tej walce niejako, która gdzieś toczy się we mnie, gdzieś to, to, to ścieranie się tych dwóch rzeczywistości, aby jasno opowiedzieć się pod sztandarem Jezusa Chrystusa. Nie aby demaskując to, co proponuje mi zły, powiedzieć: nie, ja, ja tego nie chcę. Nie, nie, żadne zło, jakakolwiek propozycja złego, choć może na pozór kusząca, ona nie da mi szczęścia. Szczęście jest przy Jezusie, szczęście jest pod sztandarem Jezusa. Szczęście jest wtedy, kiedy pozwolę, by to Jezus był tym, który mnie wzywa, by ten Jego głos mnie prowadził. I też jakby dzisiejsza Ewangelia, którą mamy tutaj na rekolekcjach, czyli scena kuszenia Jezusa, taka, taka jedna myśl, bo w tym wszystkim też mocno chodzi o jakąś taką, to, to czym powiedziałem na początku, nasza tożsamość, która wypływa z tego, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga, dla których On chce szczęśliwego życia, prawdziwego życia. Zobaczmy, że przy kuszeniu Jezusa na pustyni, zestawmy sobie to kuszenie ze sceną chrztu Pana Jezusa w Jordanie, gdzie Jezus słyszy: Tyś jest mój syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie, Tyś jest mój syn umiłowany. A szatan próbuje podkopać tą tożsamość, mówiąc w kuszeniu: jeśli jesteś Synem Bożym, zrób to i to. Jeśli jest w tym jakaś wątpliwość zasiana, nie? Zobaczmy, czy czasem zły w moim, twoim życiu nie próbuje postawić znaku zapytania nad tym fundamentem naszej tożsamości, którym jest fakt, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga, chcianymi, których Bóg pragnie, których Bóg kocha przeogromną miłością. A zły próbuje postawić znak zapytania. Czasami może na początku bardzo subtelnie, delikatnie, zasiać wątpliwość, zaburzyć tą tożsamość, nie, ten pewien fundament, tą podstawę. A więc dzisiaj po raz kolejny może usłyszeć nad sobą te słowa, niech one może chodzą dzisiaj z, z tobą jakiś cały dzień. Nie? Łukasz, Tyś jest mój syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Nie? I niech to nas jeszcze bardziej prowadzi. Też to zdemaskowanie złego, ale ostatecznie prowadzi nas pod ten sztandar Jezusa, aby raz powiedzieć: Jezu, ja z Tobą chcę. Z Tobą chcę przez życie. Tak, posłużę Twojemu wezwaniu, bo to jest prawda. To życie, które Ty mi dajesz, proponujesz, do którego mnie zapraszasz, to jest życie prawdziwe, a wszystko inne jest jakąś fikcją, z jakimś kłamstwem, jakąś ułudą. Dobrego, Bożego, błogosławionego dnia Ci życzę.